Halo, halo, do lasu czas. Szukamy grzybów.
Witam na kanale Piękne Grzyby. Dzisiaj jestem na wrześniowym grzybobranku. Już byłem od tego sierpnia, co, co aż był taki wysyp, że byłem w szoku. No nie ma na razie nic. Byłem ostatnio w czwartek, też nic. Postanowiłem teraz tak szybko na rowerku przyjechać i jest, i mam pierwszego grzyba i w takim miejscu, co jeszcze nigdy nie było. To jest koźlarz czerwony. Tutaj no nigdy. Ja go nigdy tutaj nie znajdowałem. A jest w końcu pierwszy. I to jeszcze jaki piękny. Zobaczcie, wykręcamy. Jaka gruba nóżka. O, to muszę pójść tam jeszcze na czerwone koźlarze dzisiaj. Taka piękna nóżka. Jestem w szoku. Jestem w szoku. Porozglądam się, bo może to być nie jedyny. A to dziwne, bo tutaj właśnie mega w tym roku wcześniej trawkę skosili. Jest mega, mega sucho było, ale teraz zaczęło w końcu padać i mamy. Jeszcze pójdę na borowiki, może coś nagle urośnie. No w sensie no urosło przez te dwa dni i jest, bo tutaj też byłem ostatnio w czwartek i nic. Ale jest piękny. Koźlarz czerwony. Dobra. Ja tego się nie spodziewałem. Zobaczcie obok. Jaka, jaki piękny. O Jezu. No ja to jestem w szoku. Zakryjemy, aby nie powysychało. Taka nóżka. Z jednego miejsca takie. To czyli dopiero właśnie zaczyna się powoli, myślę, kolejny wysyp. Bo w końcu musi się pojawić. I to są dopiero jego początki. Dlatego naprawdę jestem ciekawy, co będzie w następnych dniach. Kani dzisiaj też bardzo dużo, ale wezmę tylko jedną. I to tylko oczywiście główkę. Zobaczcie, ale są naprawdę lepsze niż te, co tam były w lipcu chyba, co dobrze pamiętam, są przynajmniej mokre takie. No super. Piękna kania.